Hej i witaj na czterdzieści pięć dni przed Twoją maturą z matematyki na poziomie podstawowym i dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie maturalne z funkcji kwadratowej. A zadanie jest następujące. Funkcja kwadratowa f od x dla x równego minus trzy przyjmuje wartość największą równą cztery. Do wykresu funkcji f od x należy punkt A równy minus jeden, trzy współrzędny. Zapisz wzór funkcji kwadratowej f od x. Dobrze, przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Ok, zaczynajmy. Czyli wiemy tak, że dla x, dla argumentu x równego minus trzy wartość funkcji kwadratowej to jest cztery, tak? I wiemy, że jest to największa wartość funkcji, tak? Ok, wykresem funkcji kwadratowej jest parabola. I skoro parabola przyjmuje największą wartość w konkretnym punkcie, no to znaczy, że jest to parabola, która ma skierowane ramiona ku dołowi i ma następujący kształt. Czyli tutaj jest ten nasz wierzchołek minus trzy, cztery, tak? X minus trzy, wartość funkcji cztery jako współrzędna y. I wiemy, że jeszcze do tego wykresu tej funkcji, tak, należy drugi punkt, czyli minus jeden i trzy, tak? Czyli możemy gdzieś tu zaznaczyć, że a minus jeden i trzy, tak? Ok. I jak możemy teraz w prosty sposób wykalkulować z tych danych wzór funkcji kwadratowej? Z postaci kanonicznej funkcji kwadratowej. Bo wiemy, że postać kanoniczna funkcji kwadratowej jest następująca. Funkcja to się równa współczynnik a razy x minus p do kwadratu plus q, gdzie p i q to są współrzędne po prostu wierzchołka paraboli, tak? Czyli podstawiamy te współrzędne. F od x to się równa a razy x minus minus trzy do kwadratu, dodać q, czyli dodać cztery. I jak to uprościmy, to mamy funkcja to się równa a razy x minus minus da nam plus, plus trzy do kwadratu plus cztery, tak? Dobrze, i teraz brakuje nam tylko współczynnika a, no to podstawmy dane z tego drugiego tutaj punktu, czyli x y współrzędne, tak? Po, jako x podstawiamy tutaj x, tak? I tutaj druga współrzędna, no to podstawiamy pod wartość funkcji, tak? Czyli y, wartość funkcji, tak? To się równa a razy minus jeden jako x plus trzy do kwadratu plus cztery. I mamy takie równanie, gdzie wyznaczamy a. Czyli mamy trzy to się równa a razy minus jeden plus trzy, no to będzie dwa. Tak, i to jest do kwadratu. Dodać cztery. trzy to się równa a razy dwa do kwadratu, no to jest cztery a. cztery a plus cztery. Obustronnie odejmujemy teraz cztery, czyli zostaje nam minus jeden to się równa cztery a i dzielimy obustronnie przez cztery, a to się równa minus jedna czwarta, tak? Czyli możemy tutaj podstawić pod ten tutaj, pod tą postać kanoniczną funkcji kwadratowej, że f od x to się równa minus jedna czwarta razy x plus trzy do kwadratu plus cztery, tak? I zobacz, zapis wzór funkcji kwadratowej, nie ma nic podane o jakiej postaci, tak więc tak naprawdę już to rozwiązanie może być poprawne. Zauważ, że możemy sprawdzić, tak? Dokonać pewnego sprawdzenia, czyli podstawić na przykład f od minus trzy, sprawdzić, czy wyjdzie nam cztery, tak? Czy zgodnie tutaj z tymi podanymi punktami. No to sprawdźmy sobie. F od minus trzy to się równa minus jedna czwarta razy minus trzy dodać trzy do kwadratu plus cztery, czyli to się równa minus jedna czwarta razy minus trzy plus trzy, zero, zero do kwadratu zero razy zero plus cztery, czyli zero plus cztery, czyli to się równa cztery, tak? Minus trzy, cztery, czyli wszystko się zgadza. Dobrze, to teraz sprawdźmy dla punktu A. Wartość funkcji z minus jeden to się równa minus jedna czwarta razy minus jeden plus trzy do kwadratu plus cztery, a to się równa minus jedna czwarta razy minus jeden plus trzy, no to jest dwa, czyli mamy dwa do kwadratu plus cztery i to się równa. Yy, tak, dwa do kwadratu to jest cztery, czyli mamy tak, minus jedna czwarta razy cztery, czyli tutaj nam się czwórka skróci do jedynki, obie czwórki, plus cztery, czyli wychodzi nam minus jeden dodać cztery, minus jeden dodać cztery, no to jest trzy, tak?
Ok, wartość funkcji z minus jeden wyszła nam trzy. Punkt jest minus jeden, trzy, czyli wszystko się zgadza. Te oba punkty rzeczywiście należą do funkcji kwadratowej, której wzór w postaci kanonicznej wynosi minus jedna czwarta razy w nawiasie x plus trzy do kwadratu plus cztery. Oczywiście, jeśli byłoby polecenie, na przykład w postaci ogólnej, to możesz to przemnożyć, tak, i przedstawić w postaci ogólnej, tak? Ok, dzięki za dzisiejszy odcinek i widzimy się w kolejnym odcinku. Udanego dnia, udanej nauki. Cześć!